Cześć, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zaskrybujcie, wow, tego typu. A słuchajcie, powiem wam tak, bo się pytacie nie raz, nie dwa o tą płytę, żeby zrobić płytę nową, nutkę, jak to wy tu mówicie, tego typu. To zrobimy w taki sposób, jaki już dawno planowałem. Jak zaskrybujecie kanał tego typu, to po prostu w ciągu 72 godzin zaskrybujecie kanał, to jeszcze w tym roku nagram płytę tego typu, ale bez żadnych oszustwa, jak się mówi, tego typu. Bez oszustwa, bez ściemy. Zaskrybujecie, bo ja i tak będę widział, czy zaskrybowaliście kanał tego typu. Macie na to 72 godziny, żeby zaskrybować. Jak nie zaskrybujecie, to w tym roku nie będzie już trzeciej płyty tego typu. To jest challenge dla wszystkich tego typu. I zobaczymy, czy dacie radę, czy nie dacie radę tego typu. Łobabem. Właśnie. Jak macie jaja i jesteście fankami, fanami, zaskrybujcie. To będzie w tym roku trzecia płyta, bo to dwie wydałem, a trzecia by była. Ale to jest wszystko jest od was zależności. Słuchajcie. To jest konkurs, który trwa 72 godziny. Czy dacie radę? Zobaczymy. Nie dacie radę? Wasza broszka. Tego typu. To w tym roku nie będzie płyty, jak nie dacie rady. To już jest wasza sprawa. Nie moja. Tego typu. Jak widzę, zobaczę, że sobie lecą, to w tym roku jeszcze płyta wyjdzie. Trzecia. Tego typu. A jak zobaczę, że sobie nie lecą, to nie będzie trzeciej płyty w tym roku. To jest od was zależności, nie ode mnie tego typu. Słuchajcie. Prosty jak drut tego typu. To wy musicie się teraz postarać. Nie ja, tylko wy. Tego typu. Zobaczymy, czy dacie radę, czy nie dacie radę. Tego typu. To jest pierwszy promo. Drugie promo, tak jak mówiłem dzisiaj na filmie, film z Morkiem.
Dostał bana drugiego, czyli 90 dni nie może odpalić live tego typu na kanale. Nie może wrzucać, bo wiadomo, tego typu prosty jak drut, to się mówi, tego typu film z Morgi. Taki byłeś cwany, chciałeś być cwaniejszy ode mnie, film z Morkiem, a wyszło jak wyszło. Twoi koledzy cię chapnęli z Discorda. Pokazałeś, tak jak mówiłem wcześniej na filmie wcześniejszym, że jak robię wrestling Majora i Konowicza, tam była taka jedna sytuacja, która poległeś na ten temat. O, tak mogę powiedzieć, poległeś. To ja zgłaszałem twoi kumple, rzekomo twoje kumple, o. Ci zgłosili i dostałeś drugiego bana. Jeszcze trzeci i kanał ci ląduje z rowerka. A ja ci zrobię tak, żeby ten kanał ci poleciał. Chłopaki z Discorda też to mi pomogą. Film z Morkiem. Bo wiesz, bo chcesz zarobić hajs na łatwiznę, jak się mówi. Tylko nie pomyślałeś o jednym, chłopie. O jednej sprawie, którą robisz wrestlingi i nie myślisz to, że coś tam się zadzieje. Nie pomyślałeś, chłopie. Film z Morkiem. I się śmiejesz z siebie tym smorkiem, że taki kozak jesteś, a jesteś naprawdę pizdą. Robisz wrestlingi i nie wiesz, co ty wrzucasz. Nie założyłem. Sam sobie strzeliłeś w kolano. Film z morkiem. Tego typu. Słuchaj. Jakbyś trochę myślał, chłopie, film z morkiem, to byś przestał sobie wrestlingi robić, bo z tego hajsu nie zarobisz. A teraz hajsu nie masz, nie będziesz miał, bo masz bana na 90 dni, tego typu. To trzeba zapierdalać do roboty film z morkiem. Widzisz? Sam se strzeliłeś w kolano tego typu film z morkiem.
A robić wrestlingi na Discordzie to nic nie zarobisz, powiem ci. Robisz z siebie szwodę do podłogi teraz. <laughs> Widzisz film z Morkiem? No cóż, nie myślisz. Myślisz to o to, żeby hajs zarobić. Na kim? Tylko nie pomyślałeś, że miałeś koło siebie debilów, którzy cię podkręcili. Przy okazji ja tutaj wskoczyłem, żeby cię zniszczyć film z Morkiem. A wiesz za co może? Jak nie wiesz, nie wpłaciłeś mi tej stówy, którą jesteś zaległy. Którą ty się ze mną zakładałeś film z Morkiem. To jak nie pokażę, to przegrywam. Pokazałem ci. Gdzie jest ta pieprzona stówa? Film z Morkiem, powiedz mi. Ludzie ci się zemścili, bo nie wpłaciłeś tej stówy. Tą obiecałeś wszędzie. Na Discordzie, na Wykopistaku Bonzo, wszędzie, wszędzie. I po prostu ludzie ci się zemścili. Ale cóż, jesteś pałą i będziesz pałą do końca życia. Film z Morkiem. Ale cóż, to jest twoja broszka, nie moja. Przegrałeś ze mną, film z Morkiem, tego typu. Słuchasz koło siebie debilów, którzy ci świnie podłożyli. Brawo, brawo, tego typu. Film z Morkiem. No. Jak się czuję? Sorry. Jak się czujesz w ogóle, że nie możesz sobie zarobić tego typu? A odwołanie nic ci nie pomogą. Od tego zacząć. Ale cóż. Chciałeś być mądrzejszy, a sam zostałeś frajerem, film z Morkiem. Tego typu. No widzisz. Warto było zaczynać ze mną, z innymi. Inni mają cię kurwa dosyć, film z Morkiem. Bo to już jest tak nudne jak skurwysyn tego typu, że naprawdę powinieneś sobie dać siana. A ty nie dawałeś siana, bo jesteś lepszy ode mnie, od innych. I będzie. Poszło.
Film z morkiem. No ale cóż, twoja broczka, nie moja, powiem ci. To ty płaczesz, nie ja. Bo nie możesz otworzyć live na żywo, czyli nasze streamy, restreamy. No widzisz, tak cię załatwiliśmy, film z morkiem. Chciałeś być lepszy od wszystkich, ale nie pomyślałeś, że łykniesz ten haczyk. Tego typu. Film z morkiem. Widzisz, wy jako widzowie przyślijcie mu ten film, żeby zrozumiał jedną rzecz, którą powinien sobie wpajać do głowy, że na tym nie zarobi, na wrestlinga. Sam sobie strzeli w kolano. Tego typu. No i jak tam film z morkiem się czujesz, że strzelasz sobie sam w kolano? No. No i widzisz, film z morkiem. Chciałeś być lepszy ode mnie. I co wyszło? Znowu ja jestem górą tego typu. Ja mogę sobie live robić, a ty 90 dni musisz czekać. A w Discordzie robisz restringi, ale nikt cię tak zbytnio nie ogląda, ma cię w dupie. Tego typu. Ale co? To jest twoja broszka, nie moja. Po prostu dałeś dupy film z morkiem. Chciałeś nachapać kasy się, a nachapałeś sobie drugie ostrzeżenia. No.
Just a stranger.